Ułamki postaci jeden przez n, gdzie n jest liczbą naturalną dodatnią, nazywamy ułamkami egipskimi. Obok jest informacja, jak taki ułamek, jak ułamek można przedstawić jako sumę różnych ułamków egipskich. I na przykład, i tutaj jest podane, że ułamek postaci dwa przez n, gdzie n jest liczbą nieparzystą, można przedstawić jako sumę dwa przez n równa się jeden przez a plus jeden przez b, gdzie a jest równe n plus jeden przez dwa, b jest równe n razy n plus jeden przez dwa. Podpunkt A, dwie jedenaste, czyli n jest równe jedenaście, zatem a jest równe n plus jeden przez dwa, czyli jedenaście dodać jeden przez dwa, czyli dwanaście drugich, to jest sześć. B jest równe n razy n plus jeden przez dwa, czyli jedenaście razy jedenaście dodać jeden przez dwa, czyli jedenaście razy dwanaście przez dwa, dwanaście i dwa mogę skrócić, sześć razy jedenaście, czyli sześćdziesiąt sześć. I jeden ułamek to jest jeden przez a, drugi to jest jeden przez b, czyli jedna szósta dodać jedna sześćdziesiąta szósta.